Cześć, kłaniam się, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Dzisiejszym tematem będzie programowanie łuków G dwa, G trzy, temat zasugerowany przez jednego z widzów. E, niby temat prosty, ale kiedy wchodzi temat liczenia wektorów I J, kiedy chcemy zrobić ujemną R-kę, czasem pojawiają się pewne problemy, które mam nadzieję sobie dzisiaj rozwiążemy. Paradoksalnie najprostszym sposobem na zaprogramowanie łuków jest nieprogramowanie ich poprzez dodatkowe kody. Otóż większość nowożytnych obrabiarek posiada jakąś technikę, żeby taki prosty program oparty na ruchach G jeden zaokrąglić bądź też zafazować dla wygody wykonywania prostych kształtów. No i w wypadku sterowania Haasa jest to po prostu komenda przecinek R albo przecinek C. W tej sytuacji program automatycznie zostanie zaokrąglony na końcu danej linii, czyli przecinek możemy sobie traktować jako na końcu danej linii, albo R-ką, więc zaokrąglony, albo C, czyli zafazowany od chamfer, radius chamfer. R piętnaście, łuk styczny w miejscu, gdzie ta linia by się kończyła, więc programujemy punkcik, który byłby, gdyby łuku nie było. Natomiast C osiem, identyczna sytuacja, wprowadź fazę osiem na osiem w danym miejscu zgodnie z naszymi, z naszymi liniami. Jeżeli natomiast łuk ma być bardziej zaawansowany, wykorzystamy sobie kody G dwa lub G trzy. G dwa to łuk potocznie nazywany w prawo, czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara Amerykanie mówią na to C W. G trzy łuk w lewo, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, zwany też C C W, więc clockwise i counterclockwise, prawy i lewy, bądź też G dwa i G trzy, zależnie od tego, jak lubimy je nazywać. I taki łuk oczywiście opisujemy równie trywialnie, natomiast musimy już znać punkt będący początkiem i końcem naszego łuku. Nie wystarczy nam, prawda, styczne, styczne przecięcie, prawda, linii, do których ten łuk dochodzi stycznie. W tym wypadku wymagało to wykrycia od nas albo wyznaczenia w programie współrzędnych x dwadzieścia, y osiemdziesiąt, czyli początku łuku, oraz x siedemdziesiąt, y trzydzieści. No i oczywiście wpisania tego w ruchu G dwa wraz z wprowadzeniem R pięćdziesiąt, no bo to jest nasz promień naszego łuku. Wygoda natomiast jest taka, że teraz mogę wykonać łuki niestyczne, co oznacza, że jeżeli chciałbym to zmienić na R sto, to właściwie zmienia się jedynie wpisane R pięćdziesiąt na R sto i cała reszta jest już dokładnie taka sama, w pełni automatyczna, nic nie wymaga od nas dodatkowych, dodatkowych elementów. Idąc krok dalej, e, musimy sobie niestety powiedzieć o tym, że taki zapis z R-ką bywa niejako ułomny. Jeżeli spróbowałbym zaprogramować pełny łuk, taki jak widzimy tutaj, na współrzędnych, prawda, jego prawej strony x dwieście, y dwieście i o średnicy phi sto, no to logiczne jest G trzy, x dwieście, y dwieście, no i R pięćdziesiąt, prawda, bo właściwie czemu nie? Taki kod wydaje się być zgodny. Natomiast ten kod niestety jest niejednoznaczny, bo jeżeli sobie pomyślimy, to istnieje więcej łuków w lewo, które mają w tym samym miejscu początek i koniec, w x dwieście, y dwieście, mają ten sam promień R pięćdziesiąt, ale niekoniecznie wyglądają tak samo, prawda? Jest między nimi no, zauważalna różnica.
I to jest powód, dla którego czasem trzeba poznać inny sposób zapisu. I wiem, wiem, oczywiście od razu uprzedzając pytania, mogłem po prostu ten łuk podzielić na dwa albo nawet na cztery, niektórzy dzielą, czyli zrobić ćwiartki okręgu albo połówki okręgu. Natomiast troszeczkę nam to utrudni później programowanie w pętlach, które w wypadku łuków G trzy używa się naprawdę bardzo często, w każdym razie ja bardzo często z niego korzystam. Taki zapis z R-ką ponadto posiada pewien problem związany z łukami, a właściwie z tym, jak dużym wycinkiem pełnego okręgu jest nasz łuk. No bo popatrzmy na nasz kod G jeden X dwadzieścia Y pięćdziesiąt, więc zakładam, że dojechałem tą linią w górę, prawda, do, do początku naszej dziurki od klucza. No i w tej chwili kod G trzy X minus dwadzieścia Y pięćdziesiąt R pięćdziesiąt wydaje się być tym, prawda, łukiem dookoła, robiącym nam faktyczną dziurkę od klucza. Ale jeżeli się chwilkę zastanowię, to ten łuczek, prawda, narysowany cienką linią, ten łuczek niżej, on również, kurczę, ma R pięćdziesiąt, również jest łukiem w lewo i również jedzie na te same współrzędne. Jaka jest między nimi różnica? Taka, że jeden z nich, ten cienką linią, ma swój kąt całkowity mniejszy od stu osiemdziesięciu stopni, natomiast drugi z nich, ten jakby na górze, ten bąbelek, ma kąt większy. I żeby te łuki rozróżnić w systemach N C, stosuje się tutaj prostą zasadę: jeżeli łuk ma być większy od stu osiemdziesięciu stopni, czyli jest więcej niż połową pełnego okręgu, powinienem użyć kodu R minus pięćdziesiąt, czyli promień podaję ze znakiem ujemnym, mimo tego, że to się wydaje absurdalne, no to niestety ujemny promień tutaj może czasem występować. Inny format zapisu to format I J K. On jest znienawidzony przez wiele osób, dlatego że wiele osób myśli, że on jest bardzo ciężki i praktycznie nie do policzenia. Natomiast jak tam teraz wyjdzie, mam nadzieję, z tego prostego filmu, on jest tak naprawdę trywialny i można się go nauczyć w ciągu pięciu minut. Otóż I J K odpowiadają odpowiednio współrzędnym X, Y, Z. Podobnie czasem pojawiają się takie trójki jak A B C, U V W. My natomiast na razie skupimy się na I J K, a właściwie na samym I J, dlatego że w osi Z na razie się niczym nie przejmujemy, nasz łuk jest wykonywany, prawda, dwuosiowo. Więc popatrzmy. Istnieje pewien początek łuku. X dwadzieścia, Y osiemdziesiąt, mieliśmy już go wcześniej. Jak też wpisałem sobie współrzędne tak zwanego punktu zaczepienia promienia, czyli miejsca, gdzie wbiłbym cyrkiel, żeby ten łuczek narysować, i one wynoszą minus dwadzieścia sześć i cztery w X, minus szesnaście i cztery w Y. Więc w jaki sposób teraz ten łuk zapisać? Oczywiście mógłbym go zapisać po prostu jako G dwa, X siedemdziesiąt, Y trzydzieści, R sto, no bo widzę tą R-kę, ale gdybym tej R-ki z jakiegoś powodu nie miał, to alternatywą byłoby wpisanie adresów i minus czterdzieści sześć i cztery, j minus czterdzieści sześć i cztery, które jakby zamiast tej R-ki również łuk opisują. Skąd wziąłem te wartości? Jest to bardzo, bardzo proste. Niebieski wektor, który narysowaliśmy sobie od początku łuku do punktu zaczepienia promienia, został zrzutowany na osie X i Y, więc powstały z niego takie krótkie wektorki czerwony i zielony. I wartości I oraz J to nic innego jak długości tych wektorów uwzględniające ich zwrot w układzie współrzędnych. W praktyce natomiast nikt oczywiście na rysunku nie rysuje tych wektorów i ich nie rzutuje, prawda, normalnie, czyli pod kątem prostym. To jest za dużo roboty. Większość osób po prostu patrzy na współrzędne i sobie je liczy. Skoro łuk się zaczął na dwudziestu w x, a punkt zaczepienia promienia jest na minus dwudziestu sześciu i cztery, no to logiczne jest, że pomiędzy tymi wartościami mamy czterdzieści sześć i cztery milimetra, prawda? I to czterdzieści sześć i cztery milimetra musi być pociągnięte w lewą stronę, no bo od naszego punktu, w którym łuk się zaczyna, do punktu zaczepienia promienia, mamy w lewo, przeciwnie do zwrotu osi X, w związku z czym wartość musi być ta ujemna. I wzór, który widzimy na ekranie, to nic innego, i jego sobie warto zapamiętać, to nic innego jak współrzędna punktu zaczepienia promienia minus współrzędna początku łuku daje nam wartość i. Więc minus dwadzieścia sześć i cztery minus dwadzieścia, czyli jeszcze odejmuję dalej od dwudziestu sześciu i cztery, da mi czterdzieści sześć i cztery. Po osi Y, czyli po adresie J, będzie dokładnie tak samo. Zaczynam łuk w punkcie Y osiemdziesiąt. Punkt zaczepienia promienia znajduje się w minus szesnaście i cztery. Jak daleko jest z osiemdziesięciu do minus szesnastu i cztery? dziewięćdziesiąt sześć i cztery. A w którą stronę? No widzę, że w dół, czyli przeciwnie do zwrotu osi Y, więc będzie to wartość minus dziewięćdziesiąt sześć i cztery, bądź też zgodnie z naszym wzorem, który widzimy po prawej stronie, współrzędna końca, e, przepraszam, współrzędna początku, e, punktu zaczepienia promienia, czyli minus szesnaście i cztery, minus współrzędna początku łuku osiemdziesiąt, daje nam wynik minus dziewięćdziesiąt sześć i cztery i takie też wartości I J wpisuję do mojego programu. Natomiast w wielu sytuacjach liczenie I J-ów może być znacznie prostsze, jeżeli sobie wprowadzimy takie dwie proste zasady. Pierwsza z nich, I zawsze jest mniejsze od R oraz J zawsze jest mniejsze od R. Jeżeli adresy I J wyszły Wam większe od promienia, jeżeli znacie ten promień, to na pewno gdzieś nam wyszedł błąd, to jest niemożliwe, żeby one były, były większe w żadnej sytuacji e, tak naprawdę tak, takiej, takiej codziennej. E, jednocześnie, jeżeli I albo J równa się zero, to druga z tych współrzędnych na pewno będzie wartością bezwzględną z R, więc będzie albo R, albo minus R. I podobnie, jeżeli jedna z tych wartości I albo J wychodzi Wam jako R albo ujemna R, to możecie od razu z góry założyć, że druga z nich będzie zerem. No i tutaj oczywiście dowód na to, jeżeli początek łuku to x dwadzieścia, a punkt zaczepienia promienia to również x dwadzieścia, co wychodzi nam z tego, że jest to ćwiartka położona, prawda, wzdłuż osi jako, jako pierwsza ćwiartka układu współrzędnych, no to na pewno dwadzieścia minus dwadzieścia da nam zero. Oznacza to, że dla adresu J, czyli dla współrzędnej Y, ja już nawet nie muszę liczyć, mogę po prostu założyć, że będzie pięćdziesiąt albo minus pięćdziesiąt. No i teraz zgodnie z logiką, początek łuku znajduje się nad punktem zaczepienia promienia, czyli na pewno będę poruszał się przeciwnie do zwrotu Y, czyli na pewno będzie to wartość ujemna. Tak samo jest w wypadku pełnego okręgu. Zawsze do pełnego okręgu dojeżdżamy sobie z którejś, prawda, z któregoś miejsca, gdzie on się przecina z osią X albo Y, dla jego centralnego punktu jako, jako punktu początkowego dla układu współrzędnych. Więc ja na przykład lubię dojeżdżać od prawej strony. Popatrzmy, w miejscu, gdzie X przecina nasz łuk jako swój wektor dodatni, jak daleko jest do środka naszego okręgu? Otóż jest dwadzieścia pięć milimetrów w lewo, prawda? No bo mam promień w lewo od tej prawej strony.
I jeżeli i wyszło mi jako minus dwadzieścia pięć, no bo w lewo, to już mogę od razu założyć, że j nawet nie ma co liczyć, bo j na pewno będzie zerowy. Jeżeli natomiast wolicie dojeżdżać na przykład od góry, mam takich kolegów, którzy usilnie dojeżdżają od góry, wtedy sytuacja będzie bardzo podobna, no bo to i będzie zerowe, bo współrzędna, prawda, w którym, e, przy, współrzędna, na której przecina nam się oś y z naszym okręgiem, w stosunku do jego środka po x nie ma żadnej różnicy, co oznacza, że po y na pewno będzie to minus promień albo plus promień, ale musimy zejść w dół w stosunku do, do układu, czyli przeciwnie do zwrotu osi y, więc będzie to minus dwadzieścia pięć. I ostatni przykład, sto osiemdziesiąt stopni, to też taka częsta sprawa, że gdzieś musimy robić takie wycięcia. Jeżeli robiłbym ten łuk z lewej strony na prawą, czyli ruchem G dwa, oczywiście i będzie równe pięćdziesiąt, J będzie równe zero. Dlaczego? No bo promień to jest dokładnie odległość, którą mamy od lewej strony łuku do jego środka, czyli do punktu zaczepienia promienia. Jeżeli chciałbym robić łuk z prawej strony do lewej, czyli łuk G trzy w tej sytuacji, sytuacja bardzo podobna, i minus pięćdziesiąt, bo z prawej strony do środka układu jestem na przeciwnym zwrocie niż oś X, natomiast po Y oczywiście zero, no bo jeżeli i było równe minus pięćdziesiąt, czyli było wartością bezwzględną promienia, no to siłą rzeczy musimy mieć tutaj J równe, równe zero. Oczywiście ten zapis nie do końca jest poprawny, ale myślę, że on, że on wystarczy, żeby zrozumieć założenia. Z łukami natomiast wiąże się jeszcze kilka pułapek. Pierwszą z nich zasadniczą jest to, że łuki rysowane są zawsze względem aktywnej płaszczyzny roboczej. No i jeżeli ja zaprogramuję jakikolwiek łuk w moim programie, to dla mnie jest jasne, że chciałbym wykonać ten łuk taki, prawda, ten niebieski, mówiąc oczywiście o układzie, o układzie frezarskim, czyli w osiach X Y, czyli na przykład na kostce zrobić zaokrąglenia, prawda, na jej narożnikach. Natomiast każdy z tokarzy powie, że no nie, ja chcę wykonać ten łuk zielony, prawda, czyli tocząc na detalu, który jest zamontowany wzdłuż osi głównego wrzeciona, wzdłuż osi Z, wałek jest po Z, a X mówi o jego średnicy, no to siłą rzeczy każdy łuk, który rysuję, ma mieć zaokrąglenie później na moim wałku. Dlatego też istnieją trzy płaszczyzny robocze, które wyznaczają nam, w której z tych płaszczyzn będą zachodzić wszystkie łuki, jak też, uwaga, wszystkie wiercenia, o czym powiemy sobie w innym materiale. Płaszczyzna siedemnasta jest domyślna dla frezarki, należy ją wpisać w większości programów frezarskich, oznacza ona generalnie pracę jak długopis po stole, tak? Jakbym założył flamaster do wrzeciona i chciałbym coś narysować na stole obrabiarki, jakiś rysunek, to na pewno musi być to G siedemnaście. G osiemnaście, typowo tokarska, wtedy kiedy chcę wytaczać dowolne łuczki albo, albo pełne sfery nawet, znaczy może nie pełne, sto osiemdziesięciostopniowe powiedzmy, na naszym wałeczku tokarskim. Natomiast dziewiętnasta to ostatnia płaszczyzna, ona jest troszeczkę jakby najmniej potrzebna, bo najrzadziej wykorzystywana. Najczęściej z nich się korzysta na tokarkach z napędzanymi narzędziami z osią Y, wtedy kiedy potrzebuję na przykład na powierzchni walcowej, czyli na powierzchni, prawda, na, na górze wałeczka, nie na jego czole, nafrezować powiedzmy kieszeń okrągłą, prawda? Wtedy faktycznie poruszam się w osi Z, czyli w osi detalu, jak też w osi poprzecznej do osi średnicowej, czyli w osi Y, stąd też płaszczyzna, płaszczyzna dziewiętnasta.
Szybkie zestawienie tego, co poznaliśmy. Pierwszy z łuków, który widzimy po lewej stronie na górze, to łuk styczny. Może on być wykonany każdą z technik, którą poznaliśmy, G jeden z przecinek R, G dwa, G trzy z R i G dwa, G trzy z I J K. Natomiast G jeden z przecinek R po prostu jest najszybszy i najprostszy i nie wymaga od nas nawet liczenia początku i końca łuku, co sporo ułatwia w wielu sytuacjach działanie. Drugi z łuków, jak widzimy, jest już niestyczny, nie przechodzi płynnie, prawda, z linii, do których dochodzi, co oznacza, że G jeden z przecinek R no niestety nie wyjdzie. Ten łuk wtedy by się zaczął po prostu wcześniej i by wymusił warunek styczności. W związku z tym większość osób zaprogramuje go z wykorzystaniem G dwa, G trzy z R-ką. Trzeci natomiast z łuków, czyli pełny okrąg w tym wypadku, to nic innego jak typowy przykład, w którym muszę użyć I J K, bo jak sobie pokazaliśmy, G dwa z R-ką po prostu nie zadziała, nie będzie jednoznacznie określone. Natomiast G jeden z przecinek R, no oczywiście nie będziemy tutaj mieli, e, łuku stycznego do niczego, więc tamta funkcja w ogóle nie wchodzi w grę, prawda? I prosty przykład programowania, taki pokazujący każdą z tych sytuacji w rzeczywistości. Najazd na minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt, najazd na Z jeden, najazd na Z zero i pierwszy ruch to Y pięćdziesiąt, więc dojeżdżam do miejsca, które znajduje się poza detalem tak naprawdę, bo łuczek nam wcześniej już zaczyna uciekać, ale mówię przecinek R piętnaście, więc na końcu tego ruchu wprowadź R piętnaście i kontynuuj do x minus dwadzieścia kolejną naszą linię kodu. Dzięki temu zaokrąglenie powstaje automatycznie, nie przejmuję się tym, gdzie ten łuk się zaczyna, gdzie się kończy. Po prostu mówię zaokrąglij ten narożnik, żeby nie był ostry. Chociaż to całkiem duże zaokrąglenie jak na brak ostrości. G trzy X dwadzieścia i dwadzieścia J zero. Dlaczego I dwadzieścia J zero? Dlatego, że punkt zaczepienia promienia, miejsce, w którym wbijam cyrkiel, znajduje się dwadzieścia milimetrów w prawo od miejsca, gdzie zaczyna się nasz łuczek R dwadzieścia. Jednocześnie wiem, że jeżeli I dwadzieścia i R dwadzieścia, to J musi być zero, no bo po Y faktycznie nie ma tutaj żadnej różnicy. Później szybki, krótki dojazd G jeden X trzydzieści sześć i sześć, wynikający bezpośrednio z tego, że połowa detalu, czyli pięćdziesiąt minus trzynaście i cztery powinna dać trzydzieści sześć i sześć w rozsądnej matematyce. I zaczynamy nasz łuczek, który jest z jednej strony niestyczny, z drugiej natomiast styczny. G dwa X pięćdziesiąt Y dwadzieścia, więc nasze punkty końcowe naszego łuku, R trzydzieści. R K jest najszybszym rozwiązaniem, nie znam punktu zaczepienia promienia, więc nie mogę go tutaj wykorzystać, a jednocześnie nie mogę użyć, e, przecinek R, no bo jest to łuk niestyczny do jednej, prawda, z linii, która do niego dochodzi. G jeden Y zero jest jasne, X trzydzieści cztery i cztery, Y minus piętnaście i sześć to są punkty wyliczone na tej, prawda, długiej fasce, w których ma się zacząć nasz łuczek. No i ten łuczek najprościej będzie dla nas zaprogramować oczywiście G trójką, bo znów nie mam punktu, e, przepraszam, G trójką z R-ką. Znów nie mam punktu zaczepienia promienia, znów nie mogę użyć przecinek R, bo nie jest styczny, ale mogę po prostu wyznaczyć jego koniec, no bo jest on wpisany jako, jako prawda, współrzędne, ale R-kę podam oczywiście ze znakiem ujemnym. Dlaczego? Bo promień otaczania tego łuku, wielkość tego łuku jest większa niż sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli byłaby mniejsza, R K by była dodatnia, jeżeli jest większa, byłaby ujemna. Jeżeli natomiast mamy do czynienia z równym łukiem sto osiemdziesiąt stopni, to tak naprawdę R i minus R po prostu się pokrywają. Raczej korzystamy wtedy z normalnej R-ki, tak jak na górze byśmy mogli zrobić. Po wszystkim G jeden, X zero, Y minus pięćdziesiąt koniec fazy, X minus pięćdziesiąt koniec detalu.
I z tymi wszystkimi łukami wiąże się jeszcze taki fajny, fajny dodatkowy kod jak G trzynaście. G trzynaście to frezowanie kieszeni okrągłej. Jego zalety są takie, że jest on w pełni automatyczny, działa zawsze z kompensacją, jeżeli oczywiście ma wcześniej wczytany korektor D, więc właściwie wpisanie G trzynaście i na przykład pięć automatycznie robi mi otwór fi dziesięć. I mogę go sobie wygodnie tolerować, prawda, offsetami, w jedną, w drugą stronę się przesuwać na kolejnych detalach, tak żeby zawsze trafić, prawda, powiedzmy w nasze H. Otwór na H to taki, taki standard, prawda, który się robi. Natomiast po prawej stronie widzimy też przykład G trzynaście bardziej zaawansowanej, w której podaliśmy już trzy adresy, I jako promień wejścia, K jako promień końcowy i Q, czyli wartość przybieraną. Wygląda to w ten sposób, że na przykład chcecie zrobić otwór fi pięćdziesiąt, ale największe wiertło macie fi dwadzieścia, prawda? Wtedy wpisuję G trzynaście i dziesięć, czyli promień wiertła, K dwadzieścia pięć, czyli promień gotowego otworu, Q, czyli warstwa na bok, którą będę przybierał bokiem. I oczywiście ten kod jest super, natomiast jest problem taki, że one działają na jednej płaszczyźnie Z, prawda? Więc jakby na jednej wysokości wykonuję całość. Jeżeli chciałbym sobie to troszeczkę ułatwić, to mógłbym jeszcze połączyć to z frezowaniem inkrementalnym, czy też bardziej po ludzku przyrostowym i z pętlą. I tutaj taki, taka prosta linia kodu G trzynaście i pięć K czterdzieści Q pięć G dziewięćdziesiąt jeden Z minus dziesięć L sześć pozwala mi na zrobienie po kolei. G trzynaście frezowanie kieszeni okrągłej. I pięć zacznij od średnicy fi dziesięć, czyli promienia R pięć, K czterdzieści skończ na promieniu czterdzieści, czyli na fi osiemdziesiąt, Q pięć przybieraj pięć milimetrów bokiem, G dziewięćdziesiąt jeden przyrostowo, Z minus dziesięć obniżaj się o dziesięć milimetrów, L sześć zrób to sześć razy. Więc mamy sześć zejść w dół, każde po dziesięć milimetrów, każde rozbijające się od fi dziesięć do fi osiemdziesiąt, przybierając po pięć milimetrów bokiem. Jeżeli miałbym napisać to linia po linii, to nawet nie chce mi się liczyć, ile tego będzie, ale będzie tego od groma. Natomiast tutaj jedna linia kodu załatwia nam wszystko i podobnie jest w wypadku spiralowania, które sobie pokazaliśmy na kanale, pokazaliśmy nawet, jak stworzyć z niego dodatkowy kod, żeby nie męczyć się, prawda, pisaniem większej ilości rzeczy. Natomiast tutaj widzimy G trzy i minus pięć, więc punkt zaczepienia promienia znajduje się pięć milimetrów w lewo, więc zacząłem od x plusa. J zero, bo po Y nie mam żadnego ruchu, no bo promień wynosi pięć. I znów G dziewięćdziesiąt jeden Z minus jeden L trzydzieści, czyli przyrostowo obniżaj się o milimetr i zrób to w sumie trzydzieści razy. Tak samo też mogę programować na przykład frezowania gwintów, wtedy zwykle poruszamy się natomiast do góry, bo robimy gwinty prawe, ale ruchem w lewo, to temat na, na inny, inny odcinek, który oczywiście zrobimy sobie. Albo możemy w ten sposób robić właśnie takie, takie spiralki, jak widzimy w tej chwili. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. E, oczywiście zapraszam zawsze do lajkowania, subskrybowania, dzielenia się z tym linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, zostawcie proszę informację w komentarzu. Podobnie, jeżeli chcecie zobaczyć coś na kanale, co dotyczy konkretnie Was, kiedy macie jakieś pytania, zawsze pozostaję do Waszej dyspozycji. Dzięki jeszcze raz i mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień.